Spotykam się z panem tak mniej więcej raz na dwa lata. I poprzednim razem był pan zaangażowany w różne projekty w Polsce, bo mówiliśmy o Ruchu Narodowym, jeździł pan na Marsz Niepodległości, poparł pan kandydaturę Ruchu Narodowego Mariana Kowalskiego w, w wyborach prezydenckich. Był pan felietonistą, pisał na różnych portalach, między innymi w Gońcu felieton. Co się zmieniło? Czy, czy jak, jak w tym, w tym okresie tych, tych kilku lat od tego dwa tysiące czternastego roku, czy stracił pan wiarę w to, że w Polsce możliwa jest zmiana?
W dużym sensie tak, straciłem wiarę, że zmiana jest możliwa, ponieważ przez każdego roku jeżdżę do Polski na wizytę, aby zobaczyć, co się dzieje. No i niestety cały czas widzę tylko puste gadanie i brak akcji. Nie ma konkretnych akcji, nawet w Sejmie jest widoczne, że opozycja nie spełnia swojej roli, aby podpowiadać partii rządzącej, co mają zrobić, co mają zrobić lepiej.
Mhm.
No więc jest po prostu marazm, marazm i, i, i jakaś gnuśność i, i brak odwagi do zmiany, czy brak odwagi w sie, samego, brak wiary w samego siebie. Nie wiem, co to jest, to jest jakaś choroba. Ja tej choroby nie widzę w innych krajach, a w Polsce to jest notorycznie to samo. No więc ile można pisać dla ludzi, którzy tych tekstów jakoś nie odbierają praktycznie i to jest tak jak rzucanie grochu w ścianę. No i to demotywuje, a ja już nie jestem młodym człowiekiem, moje życie szybko ucieka, mało mi tego zostało i, i chciałbym ten czas, który mi został, zdedykować na szukanie, ja to nazywam, cudownych wielkości.
Mhm.
I ja tej cudownej wielkości w Polsce nie widzę.
Szuka pan heroizmu?
No, heroizm, powiedziałbym, to jest jedna z tych cech wielkości, ale na przykład jeśli ktoś ma jakieś cudowne osiągnięcie artystyczne, czy cudowne osiągnięcie gospodarcze, czy cudowne osiągnięcie społeczne, ja to doceniam i takich, takich sytuacji właśnie szukam, szukam właśnie e, specjałów, bym powiedział kwintesencji życia na wysokim poziomie i wtedy ja to potrafię docenić i, i się w tym lubuję.
Szuka pan ludzi z pasją, którzy...
A w Polsce ja tego nie widzę, tylko jakaś taka szarość, jakaś taka złość, wściekłość, e, ataki między sobą e, i przeciętność.
Mhm. Mhm.
Nie widzi pan w Polsce dążenia do, do tej wielkości? Przecież wszyscy chcą mieć tylko ten, ten średni poziom, tę pełną miskę, i, i, a nie idą za swoim powołaniem, nie idą za swoją ta, talentem, bo jest przecież dużo Polaków, którzy, nie wiem, realizują się.
W jednym aspekcie, tak, w jednym aspekcie <laughs> widzę wielkość, to jest e, e, owczy pęd do wszelkiego rodzaju zysku, no, czyli mamona. Mamona jest królem i, i poza tym jest,
Przepraszam, bo mówi pan na życiu o, na wysokim poziomie. Co pan po, pojmuje przez to życie na wysokim poziomie? Bo taki zwykły człowiek mówi, że to y, mam duży dom, samochody, jeżdżę gdzie chcę.
no, tak, no ludzie, którzy po prostu są bardzo majętni, mogą sobie pozwolić na e, e, wyjazdy na wakacje kilka razy w roku, gdzieś tam na jakiś do egzotycznych krajów, jeżdżą drogimi sa-.
Czy to jest życie na wysokim poziomie?
Oni są po prostu opętani, coraz więcej pieniędzy, coraz więcej pieniędzy, ale tam nie, nie widzę jakiegoś e, altruizmu czy wielkości, no po prostu sama akumulacja pieniędzy mnie nie bawi, to jest, to nie jest wielkość, to jest, to jest, bym powiedział, jakiś nałóg czy choroba.
Mhm.
<laughs> Bo wiadomo, że do, do następnego życia ze sobą tych pieniędzy nie weźmiemy.
Y, a, ani centa.
Tak, i reguła jest taka, że jak odejdziemy z tego świata, to wszystkie zabawki musimy zostawić tutaj na ziemi.
Ani grosza. Tak jest. Tak jest.
No to jakie wartości się w końcu liczą?
No, zabieramy dobre uczynki.
No tak, no i weźmiemy ze sobą cały bagaż emocji. No i właśnie szukam tych dobrych emocji, ale ja w Polsce, w Polsce tych dobrych emocji nie mogę znaleźć.
Mhm. Że czuje pan, że jest ta złość, że jest napięcie, że jest pretensja, tak? Że jest...
Tak, i po prostu ludzie są zazdrośni jeden o małe rzeczy, jeden do drugiego i zawistni i e, o, ten ma lepiej niż ja. To jest zły człowiek.
Mhm.
E, to jest straszne. A
Mówiliśmy wiele razy wcześniej o tym, czy Polskę stać na podmiotowość, to znaczy na to, żeby to był kraj niepodległy prawdziwie, bo tak jak mówi na przykład Stanisław Michalkiewicz, że to w zasadzie Polska jest rozgrywana między agenturami niemiecką, rosyjską i żydowsko-amerykańską. Czy jest, widzi pan tam jakiś ośrodek Polski, tej, tej podmiotowości polskiej? Jeśli tak, no to co to by było?
w przeszłości miałem nadzieję, że wyłoni się jakiś ruch narodowy, prawdziwie narodowy, bym powiedział nawet nacjonalistyczny, który zajmie stanowisko na scenie politycznej i uzyska szerokie poparcie społeczne dla swojego istnienia. Niestety Polacy nie chcą wspierać takiego ruchu. Zresztą Polacy w ogóle nie chcą nikogo wspierać i dlatego są ofiarami tego właśnie tych układów międzynarodowych, o których pan wspomniał.
Mhm. Mhm.
No więc Polska praktycznie jest marionetką obcych interesów i to widać wyraźnie na przykład w postaci obecnego rządu, który wykonuje polecenia z zagranicy, a nie wykonuje swojej misji, czyli służebności dla narodu polskiego. No więc e, e, trudno. Miałem nadzieję, że ruch narodowy będzie potężny. Niestety to się wszystko spaliło na panewce.
Mhm.
Czy w takim razie, bo mówimy o tej Polsce, pan mówi, że obecny rząd wykonuje polecenia obcego mocarstwa, mówi się, że to jest partia amerykańska czy, czy, czy żydowska, sądząc po ostatnich
No, widać to z obecności wojsk amerykańskich w kraju.
w, w kraju, no ale świat się zmienia, prawda? Zmieniają się te wszystkie układanki międzynarodowe. Mówiło się wiele, od, od kilku lat mówi się o, o wielkim, o, o nowym jedwabnym szlaku, o, o jak gdyby jednoczeniu Euroazji przez Chińczyków, współpracy tego rodzaju. Czy w tym jest miejsce na Polskę?
Dla mnie to są wszystko fantazje. Fantazje. A ja zawsze byłem wierny powiedzeniu lepszy domek ciasny, ale własny.
Mhm.
Bo to mi daje pewność siebie, że coś mam, na czym mogę polegać. Nigdy nie polegałem na interesach silniejszych ludzi, czy większych ludzi po prostu, czy większych organizacji, bo wiedziałem, że tam nie ma stabilności i nie ma lojalności przede wszystkim. Także jak można budować e, przyszłość na układach, które nie są na sto procent lojalne, czy pewne, tak?
Dzisiaj są, jutro ich nie ma.
I w każdej chwili możemy zostać sprzedani, zdradzeni i przecież każdy ma swój interes. E, wielu ludzi uważa, że o, teraz Chiny w przyszłości będą górą, złączmy się z nimi. Chiny są tak samo albo jeszcze więcej pazerni, pazerne jak Amerykanie. Przecież oni wszystko, co robią, to robią tylko dla siebie, dla zysku. Każdy ciągnie w swoją stronę, a Polska nigdy nie, w przestrzeni ostatnich dwudziestu siedmiu lat nigdy nie ciągnie w swoją stronę i to mnie martwi. I to jest moim bólem. Nikt nie ciągnie w naszą stronę. Wszystko oddajemy walkowerem. I jeszcze z nawiązką.
Mówi się o tym, że właśnie mówiąc o interesach żydowskich czy amerykańskich, że coraz więcej firm żydowskich, że jak gdyby ta, to, ten związek Polski z Izraelem, ale też z kapitałem żydowskim jest, jest coraz większy. Czy nie sądzi pan, że jest taka możliwość, iż właśnie na terenie Polski powstanie coś takiego jak, nie wiem, no właśnie Słowianie pod nową szlachtą żydowską, która ma szerokie kontakty międzynarodowe, wie jak robić rzeczy, jest tym elementem właśnie przedsiębiorczym. Tu pan mówi o tym, że Polacy właśnie są tacy, jacy są, czy jesteśmy, jacy jesteśmy. Nie potrafimy się zorganizować, nie potrafimy bronić tego swojego interesu. I czy to nie jest realna możliwość, że będziemy właśnie takim, pomimo przez nazewnictwa polskiego i tak dalej, narodem drugiego sortu, że tak powiem, w tej nowej, kształtującej się, krystalizującej się rzeczywistości międzynarodowej, kiedy właśnie ludzie z Izraela mówią, no przecież Europa Wschodnia, bo to chodzi o Ukrainę, Polskę, wspaniały rynek zbytu, żyzne ziemie, geostrategicznie świetnie położony obszar. Nie sądzi pan, że, że jesteśmy świadkami tego przekształcenia w tym momencie?
No ale to ten proces to już idzie od dawna, chyba od y, y, końca drugiej wojny światowej jest intencja budowy tego rodzaju państwa, gdzie Polacy będą po prostu w roli podrzędnych niewolników. I w tej chwili, w obecnej sytuacji z Ukrainą, jest to poszerzone też o Ukrainę, bo to jest łakomy kąsek. Powiedzmy czterdzieści milionów ludzi w Polsce i sześćdziesiąt milionów na Ukrainie, to jest sto milionów słowiańskich niewolników. I tutaj ja to nazywam budową Wielkiej Hazarii i oczywiście ja widzę, widzę elementy tej budowy w postaci no, wspólnych zobowiązań, w postaci powiedzmy ukra- haniebnej ukrainizacji e, e, polskiego rynku pracy, e, e, w postaci dotacji e, pieniędzy i, woj- i wojska czy zbro- e, broni e, dla Ukrainy przez, przez rządy nie polskie, bo nie mogę ich nazwać polskimi rządami w obecnej chwili. E, jest cały czas tendencja budowy Wielkiej Hazarii. No więc to jest bardzo łakomy kąsek, ponieważ nigdzie na świecie nie ma ludzi tak potulnych i tak zdolnych mechanicznie, bym powiedział, do wykonywania robót precyzyjnych, jak Polacy i Ukraińcy. No, więc nie ma tego w Afryce, nie ma tego w, w Ameryce Południowej. No i tu jest wielka gratka.
Dużo zdolnych robotników.
Absolutnie. sto milionów robotników pod małą grupę, egidą, pod kontrolą małej grupy żydowskiej czy amerykańskiej. To jest niesamowita gratka na świecie. Nie ma gdzie indziej w tej chwili takiej okazji. To jest lepsze niż ropa naftowa.
A zapytam pana tak, gdyby pan miał wizję Wielkiej Polski dzisiaj, to jak, jaki byłby to plan? Jak, jak, jak to by miało wyglądać?
No,
Ja wiem, że to pan już powiedział, że grochościany <laughs> i kilka, ale...
<laughs> nie, no, jest jedyna możliwość, jaką ja widzę po wszystkich moich doświadczeniach, to jest, powiem dosadnie, ein Volk, ein Führer.
Mhm, mhm,
Nie ma innego wyjścia z sytuacji.
mhm.
Żeby naród stanął za jednym człowiekiem. Oczywiście ten człowiek musi mieć swojego zastępcę, gdyby w przypadku, gdyby zginął, żeby ten ruch się nie zmarnował, ale y, taka y, jest obecnie dzisiaj sytuacja, że naród musi stanąć za jednym liderem, który jest patriotą i ciągnie dla siebie, a w tej chwili ja tego nie widzę. Nie widzę tego w obecnej sytuacji z tym prezydentem, który jest w Polsce, czy z tym premierem, czy, czy, czy z ministrem finansów, czy ministrem obrony narodowej. To jest, to jest, to jest haniebne w tej chwili, co się dzieje w Polsce. To jest destrukcja, dalsza destrukcja kraju.
Widzi pan takich liderów na świecie? Nie wiem, niektórzy mówią Erdogan, niektórzy... Y, widzi pan tego rodzaju przywódców, którzy dbają o swój naród?
No zdecydowanie, zdecydowanie wobec, zdecydowanie w obecnej chwili, co jest wielką zmianą na świecie, to jest Donald Trump.
Mhm.
Donald Trump w mojej opinii zdecydowanie jest amerykańskim nacjonalistą. Tu nie ma żadnych dwóch zdań na ten temat.
Mhm.
Prawda? W tej chwili robi, robi się sytuacja tam, że powiedzmy, może są głosy podziału i krytyki, to jest jeden, jednak co nastąpiło, to jest Ein Volk, ein Führer. Ja, a większość...
Myśli pan, że, że to w ten sposób będzie działać w Stanach Zjednoczonych? Bo przecież za Donaldem Trumpem stoi cała y, maszyna ludzi, że tak powiem. To znaczy y, stoją ludzie i y, byli wojskowi i, i, i byli z służb wywiadu. Y, nie jest to tylko y, jeden człowiek.
No więc o to chodzi, że, że przede wszystkim co się stało w Stanach Zjednoczonych, że dla mnie Stany Zjednoczone zawsze były krajem wojennym, gdzie no, z tego powodu, że <laughs> największe wydatki w Stanach są na budżet wojskowy.
Mhm.
Budżet wojskowy Stanów Zjednoczonych jest wiele większy, większy niż wszystkich reszty całego świata. No to jest zdecydowanie kraj wojenny. Numer jeden w budżet w Ameryce to jest wojsko i ja dlatego wojsko ma bardzo dużo do powiedzenia. Ludzie mówią, że Żydzi rządzą Ameryką. Dla mnie to jest nieprawda. To jest mała grupa. Są głośni w mediach, w filmach, w prasie, co widać gołym okiem, prawda?
Mhm. Ale ta realna władza...
<laughs> W tej chwili są w opozycji. Ale ta realna władza zawsze była, tak dla mnie to był West Point, szkoła oficerska, gdzie głównie oficerowie są pochodzenia niemieckiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mało brakowało, a język niemiecki, a nie, mało brakowało, a język niemiecki by się stał językiem oficjalnym w Stanach Zjednoczonych, z tego powodu, że w pewnym czasie w przeszłości główna grupa emigracyjna to była grupa niemiecka.
Niektórych też dużo Polaków też jest. Ceni pan Niemców za organizację, za zdolności organizacyjne, za, za możliwość właśnie takiej realpolitik, realnego spojrzenia na to, co się liczy. Co, czy uważa pan, że oni mają tego rodzaju predyspozycje? Bo pan właśnie mówi tutaj o, o haśle Hitlera, a...
No, przede wszystkim mają charakteryst- charakterystykę taką, że ja nazywam Ordnung, Ordnung.
Mhm.
Obecnie właśnie wróciłem z wycieczki.
Przepraszam panu, co ciekawe, w wywiadzie dla Bilda, takim pierwszym, Trump powiedział, że właśnie, bo to był dla Niemców wywiad, powiedział, że właśnie to ceni w Niemcach porządek.
No właśnie nie wiedziałem, a <laughs> o tym samym mówimy.
Tak.
No więc właśnie byłem w Peru, gdzie jest, byłem w, na północnym Peru, w miejscu Cajamarca, gdzie są wspaniałe wody wulkaniczne i tam stałem w hotelu, który jest prowadzony, właścicielami jest rodzina niemiecka, która mieszka w Limie. Od dawna prowadzą ten hotel. No i właśnie doceniam to, że tam właśnie był ten Ordnung widoczny w tym całym bałaganie peruwiańskim na zewnątrz.
Mhm.
W środku tego miejsca jest Ordnung, porządek. I to mi się bardzo podobało.
Więc <laughs> ja przyznam, czego większość ludzi nie wie, że ja jestem jedną czwartą Niemcem.
Mhm.
Ponieważ mój dziadek, pomimo że rodzina była, e, mieszkała w Polsce, e, była rodzina niemieckiego pochodzenia. No więc praktycznie jedną <laughs> czwartą jestem Niemcem.
Wierzy pan w, ge, w geny, czy, wie, czy wierzy pan w wychowanie raczej?
Chociaż jestem wychowany jako Polak. A trudno powiedzieć, genetyka ma wiele do czynienia, chociaż charakter to jest cecha nabyta przez ducha, który wchodzi w dziecko w stanie poczęcia. Także tutaj nie myślę, że mój duch był pochodzenia niemieckiego.
Mhm.
<laughs> A wychowany byłem jako Polak, tylko że genetycznie jedną czwartą jest Niemcem, chociaż <laughs> mnie to nie robi żadnej różnicy.
No to byśmy długo mogli dyskutować, bo Polacy jesteśmy, mamy myślę bardzo zróżnicowane geny właśnie, bo i niemieckie, i nawet tatarskie i tak dalej.
Tak, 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 tak.
Bardzo, bardzo wiele mieszanka.
No więc dla mnie każdy, dla mnie,
I ta mieszanka powinna być dobra, a pan mówi, że no...
absolutnie, dla mnie każdy, kto ma jakiekolwiek pochodzenie, ale ma obywatelstwo polskie, jest Polakiem, tak samo jak w Kanadzie. Tutaj jest wielokulturowość i w Polsce tak samo jest wielokulturowość, że wielu ludzi się, ludziom się wydaje, że wszyscy są rdzeni Polacy, ale tak nie jest, bo, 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 bo przecież Polska istnieje tak długi czas, że mieliśmy tyle wojen i zawsze na każdej wojnie żeśmy zdobywali kobiety.
No właśnie, ale bo, bo chciałem to jasno powiedzieć, bo pan tutaj odnoszenia ein Volk, ein Reich i tak dalej, ludzie mogą sobie pomyśleć, że jest pan rasistą, gdzie chyba <laughs> jest to przeciwieństwo.
Tak. To, to by było sprzeczne z tym, co, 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 co reprezentuje całe moje życie, ponieważ <laughs> moja rodzina, co wielu ludzi ogromnie dziwi, to jest prawdziwe, prawdziwe Narody Zjednoczone, prawda? Przecież mam w rodzinie i, i Włochów, i Chińczyków, i, i Niemców, i Japończyków, i, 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 i Fin, Finów, i czego tam nie ma, prawda? To wielu ludzi to zaskakuje, bo większość ludzi jednak ma rodziny monolityczne, powiedziałbym, z tego samego środowiska, a tutaj u nas właśnie obchodziłem urodziny, no to zjechała się rodzina około trzydziestu osób i prawie każdy z innego środowiska.
Czy nie sądzi pan, że właśnie no jest w, w Polsce nadal, no bo ja jestem Polakiem, pan jest Polakiem, jest dużo Polaków, którzy myślą o Polsce, mają nadzieję, że, że Polska jednak kiedyś będzie wielka.
Tak.
Czy jest ten potencjał? Czy widzi pan potencjał w młodych ludziach na przykład w Polsce?
E, nie, nie widzę tego potencjału. A,
Co by było, co by musiało nastąpić, żeby był? Żeby...
a Musiałaby nastąpić chyba taka sytuacja, jaka była w Niemczech, kiedy Hitler doszedł do władzy, gdzie ludzie po prostu umierali z głodu.
Mhm.
A w Polsce jest jeszcze tyle dobrobytu, że zawsze coś tam się znajdzie do jedzenia, zawsze coś się znajdzie do wypicia, zawsze się coś znajdzie do zapalenia i, i jakoś się żyje z dnia na dzień i to jeszcze nie jest bieda.
Mhm. Mhm. Czy nie ma tej mobilizacji, którą bieda wymusza?
Dopiero tak, ja uważam, że dopiero jak ludzie są naprawdę dociśnięci do ekstremów, wtedy przychodzi chęć zmiany. Ja to nazywam, że w człowieku, żeby nastąpiła zmiana, to musi leżeć w rowie twarzą do ziemi, deszcz na niego pada czy śnieg i on tam leży przez trzy dni i myśli, że już umarł, dopiero wstanie i wtedy jest zmartwychwstanie i wtedy jest nadzieja, że zmieni się na lepsze. Ale do tej pory Polacy nie, nie leżą w tym rowie, nie są tak dociśnięci, to każdy ma swoją fantazję, każdy krytykuje, każdy jest bohaterem, prawda, bo jeszcze ma coś do jedzenia.
Mhm.
Możesz panować.
Mhm. Wróćmy do tych Stanów Zjednoczonych, bo to jest ciekawa sytuacja. Wielu ludzi widziałem na, na forach, porównuje pana do, do człowieka właśnie takiego antysystemowego, jakim jest, czy jak za którego uchodzi Donald Trump.
No, skromnie powiem, że wtedy, może, wtedy dałem przykład, że coś takiego jest możliwe.
A, no ale pan, pan nie został prezydentem, a Trump został. Co było innego w Polsce?
No niestety w Polsce wybory były sfałszowane.
Dlaczego nie były sfałszowane w Stanach Zjednoczonych, skoro jest tak
No bo to są Stany Zjednoczone. W Stanach Zjednoczonych jest zupełnie inny system wyborczy i Amerykanie pilnują swoich głosów, a w Polsce ludzie wtedy byli na tyle naiwni, że myśleli, że dadzą swój głos tajnie za kurtynką i odejdą, pójdą sobie do domu i zobaczą wynik wyborczy w telewizji. Tak nie ma.
i wszystko za nich zostanie zrobione?
Tak, tak, tak. Walka wyborcza polega na tym, żeby nie tylko dać głos wyborczy, ale on jeszcze musi być poprawnie zliczony. A w dziewięćdziesiątym roku w Polsce była wielka naiwność i ignorancja.
No i też był przygotowany grunt przed tą, przez tą całą tra- transformację, która miała nastąpić, czyli no, Polska była pewnego rodzaju Eldorado, ludzie sobie tam zęby ostrzyli na to, co, co, co z Polski można było zabrać.
No jak najbardziej, przecież wszystkie, wszystkie kraje Zachodu y, chciały wejść na, na polski rynek i go zagrabić, prawda, wziąć dla siebie. Każdy, każdy swoje poletko.
Czy nie sądzi pan, że ten nacjonalizm, czy reamerykanizacja Ameryki, którą Trump lansuje, doprowadzi do konfliktu, może nawet zbrojnego, właśnie z tym mocarstwem, które rośnie, z Chinami na Pacyfiku? Czy, czy nie będzie, czy nie jesteśmy w przededniu jakichś tego rodzaju silnych rozstrzygnięć, ważnych rozstrzygnięć?
Prędzej czy później taki konflikt jest nieunikalny.
Hmm.
Czy to nastąpi w ciągu pierwszej czy drugiej kadencji pana Donalda Trumpa, ja tego nie wiem, ale w, w, długofalowo ten konflikt jest nieunikalny, ponieważ Chiny rosną w siłę.
I już nikt ich nie zatrzyma. To jest naród bardzo inteligentny, bardzo pracowity i konsekwentny i bardzo dobrze zorganizowany. Właśnie na zasadzie ein Volk, ein Führer.
Mhm.
I są bardziej nacjonalistyczni niż Stany Zjednoczone.
Mhm.
No więc tutaj mamy przykład komunistycznego nacjonalizmu.
Mhm. Opartego jeszcze o wielką historię, Konfucjusz i tak dalej, tradycja, moralność.
Tak, tak, tak. I ja w konflikcie wojennym w czasie po drugiej wojnie światowej, kiedy Stany Zjednoczone zaatakowały północ, Kore, północną Koreę, co właściwie to nazywają to wojną koreańską, to była wojna amerykańsko-chińska. trzysta tysięcy, Mao puścił trzysta tysięcy chińskich żołnierzy z gór na Amerykanów i to była najdłuższa ucieczka armii amerykańskiej w historii Stanów Zjednoczonych. Do, do, do morza, do statków.
No tak, generał MacArthur zastanawiał się wtedy nad użyciem bomby atomowej, której prezydent mu nie...
No, no to wtedy puszczono bomby, bombowce B pięćdziesiąt dwa, które pozosta-, pozostały po drugiej wojnie światowej na Chiny. Zbombardowano im milion cywilów i na co Chińczycy mówią, nas było na to stać.
Mhm.
To była cena wolności.
No, Chińczyków stać na dwieście milionów cywilów.
Mamy dużo, mamy ludzi, mamy dużo.
To, to takie rosyjskie zawołanie, bo to ludzi u nas mnogo, to mówił <laughs> za Stalina, ale...
No tak, ale, ale no zdecydowanie jest to katolickie, gdzie każda dusza się liczy, każde życie się liczy, a tutaj a, milion, mały milion nas było na to stać. To jest taka kultura. Ja mówię, ja mówię tutaj przykład, że ten kraj jest tak zorganizowany, że w przypadku konfliktu, jeśli on, kiedy on nastąpi w przyszłości, a w mojej opinii to jest nieuniknione, tylko kwestia czasu, to będzie bardzo poważna sprawa.
Czy prezydentura Donalda Trumpa będzie dobra dla biznesu? Czy będzie dobra dla takich firm jak pańska? Bo pan kooperuje i ze Stanami Zjednoczonymi, i z Chinami, i przez Stany Zjednoczone ma kontrakty z Chinami.
Tak.
Jak to wygląda z perspektywy pana przedsiębiorstwa?
No tego ja nie jestem pewien, mimo że ja zawsze popierałem, prawda, kandydaturę pana Trumpa. Jeśli chodzi o nasz interes w Kanadzie, to jest on zagrożony z tego powodu, że, że on powiedział, że mu się nafta nie podoba, czyli Free Trade Agreement, układ gospodarczy między Stanami, Kanadą i Meksykiem.
Hmm. O wolnym handlu.
Więc tutaj chodzi głównie o Meksyk. Mam nadzieję, że Kanada nie będzie za dużo hmm. poszkodowana w tym sensie, że dla nas eksport do Stanów Zjednoczonych, szczególnie naszej firmy, jest bardzo ważny. Ponad połowa naszej produkcji idzie do Stanów Zjednoczonych. Jeśli będą wprowadzone jakieś dodatkowe opłaty celne, to niestety to przyhamuje nasz, nasz, nasze wysyłki do, do naszych amerykańskich klientów.
A Chiny? Eksportuje pan cokolwiek do...
Tak, ale my eksportujemy głównie przez Stany Zjednoczone, przez firmy amerykańskie, które Oferują Chinom rozwiązania kluczowe.
Mhm.
Także my jesteśmy tutaj w sytuacji naszych kom- niezawodnych komputerów, jesteśmy kontrahentem dla firm amerykańskich.
Mhm.
Czyli tak musimy eksportować do Stanów Zjednoczonych.
Jak pan ocenia przyszłość właśnie tej dziedziny produkcji komputerów? Czy ona się całkowicie do Azji przeniesie, czy, czy jednak pana firma budująca komputery, czy ta wysoko zaawansowana technologia, która stąd się bierze, no ma przyszłość tutaj, czy jednak wszystko zostanie eks-
No tutaj ja muszę rozdzielić komputery, bym powiedział, przemysłowe czy wysokiej jakości od komputerów konsumenckich.
Mhm.
To jest zupełnie inna dziedzina komputeryzacji niż te komputery konsumenckie. Komputery konsumenckie ja używam w domu, jak się zepsuje, kupuję nowy.
Tak.
A, i tak jest w krajach mało rozwiniętych technologicznie, gdzie jest niska cena pracy człowieka i wtedy mogą wysłać człowieka dwa dni drogi, żeby coś, jakiś komputer wymienił. A wielu naszych klientów koszt awarii jest znacznie, komputera jest znacznie wyższy od kosztu komputera. I nie chodzi o to, jak tani jest komputer, tylko jak bardzo jest niezawodny. I to jest specjalistyczna dziedzina, gdzie my musimy sprostać programom jakości technicznej na bardzo wysokim poziomie. Jesteśmy kontrolowani.
Miał pan kontrolę I S O, tak?
Tak, mieliśmy kontrolę I S O no wczoraj, no i poza tym mamy też kontrole nuklearne. Od czasu do czasu nasi klienci przysyłają kontrolerów tutaj i to są bardzo dokładne kontrole, gdzie każdy proces, każda czynność musi być potwierdzona.
Nuklearne, bo pana komputery są w elektrowniach atomowych i dla tych...
Tak, i mają, mają atesty do y, monitorowania i też awaryjnego zatrzymania komputera w przypadku awarii.
Mhm.
I, i to są komputery najwyższej klasy, tak według standardów amerykańskich, zwane jeden E, których właściwie, jeśli chodzi o moją znajomość rynku, to nikt nie ma w tej chwili na świecie.
Mhm. Czyli pan jest jak gdyby jedynym producentem w tym momencie?
Tak, tak na to wygląda.
Mhm. Panie Stanisławie, obchodził pan urodziny. Czego można życzyć człowiekowi takiemu jak pan, który praktycznie rzecz biorąc tyle, tyle zrobił, tyle ma doświadczeń, jest majętnym człowiekiem. Czego można jeszcze życzyć panu na te, jak pan mówi, pozostałe, pozostałe <laughs> wciąż czas życia?
No, jak każdemu w moim wieku <laughs> trzeba życzyć zdrowia, bo niestety jak człowiek jest starszy, to coraz więcej spędza czasu z lekarzami na różne testy. <laughs> I, i to jest czasem kłopotliwe.
No, z drugiej strony, tak jak powiedziałem wcześniej, z tego, co mi zostało w życiu, ja szukam wielkości. I ja, i najlepsze życzenia dla mnie to jest właśnie, żebym znalazł więcej tej huma-, humanistycznej wielkości, bo to jest dla mnie największa nadzieja.
Panie Stanisławie, w takim razie życzę panu, żeby pan w tym pokoju ducha znalazł optymizm i, i docenił wielkość człowieka czy człowieczeństwa w, in, w innych ludziach. Wszystkiego co najlepsze i miejmy nadzieję, że, że będziemy, będzie nam dane spotkać się znów za, za dwa lata, żeby porozmawiać o sytuacji Polski i, i świata. Bardzo dziękuję.
Dziękuję wam. Dziękuję.